No. <clears throat> No to chodźmy. No ale po co? No ładnie. No po to, żeby grać, co innego. No, dziś jest sobota, no ale <clears throat> kobiety, no co? No nie można. A mam wieżę sprzątać. Dobra, nieważne sprzątanie. Jutro się posprząta. Jutro jest niedziela i pewnie będziemy musieli pójść do kościoła. No właśnie. Kurde. Dobra, pójdzie się zaraz. No dobra. To chodź, Oliwka. <clears throat> Baw się tymi swoimi robotami, czy tam cokolwiek chcesz. Zapalić ci jakieś lampki? Nie. Adam. Co? <clears throat> Co ty chcesz? Zapal mi lampki. Ja nie mogę. Już. Dzięki. Super. Dobra. Może bym tak... Ej, co jest? Może bym tak pograł w coś. Wreszcie tego TikToka nagram. Lepiej tego TikToka nagram. Dobra. Mhm. <clears throat> To, czy to, to, to. Nie wiem sam. Pójdę do tej siostry, ona się zna na takich rzeczach. Siora. Co chcesz? No co chcesz? Pomożesz mi wybrać dobre okulary? No dawaj. Czekaj, czekaj. No Minecrafta będę grał. Takie. Mhm. Czy takie? A ja wiem, jakie są najlepsze. O te. Nie, muszę kupić luzak. No to te, czekaj jeszcze raz. Mhm. Te. Te? No, dobra, dzięki. Ach, super. Czekaj, czekaj. Czy on powiedział mi dzięki? Nie, na pewno nie. Coś mi się przesłyszało. Albo nie? Aj, aj, aj. Co? Co, siostro? Słucham? No co, siostro? Co ty gadasz? No mówię chyba co, siostro. Głucha jesteś czy jak? Ach, nareszcie jesteś normalny. Aha, to taka ty jesteś. Mówiłeś do mnie dzięki i powiedziałeś do mnie siostro. No to jest dziwne. Ty mówisz tak tylko kiedy jest...
Nawet o tym nie mów. Nasz brat ma dziewczynę, nasz brat ma dziewczynę, tururururu. Nie, w sumie bardziej ci dziewczyna się podoba. Ej, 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 Elfka, Elfka. Co? <clears throat> Cio. Nasz brat ma dziewczynę. Co? No. Ma dziewczynę. Nasz brat ma dziewczynę, nasz brat ma dziewczynę. Ale ma dziewczynę, czy chce mieć dziewczynę? Chce mieć dziewczynę. Nasz brat chce mieć dziewczynę, nasz brat chce mieć dziewczynę. Turururu. Jezu. Dziewczyny, idźcie już z mojego pokoju. Dobra, panie romantyku. Klaudia. No. Nasz brat ma dziewczynę. Ej, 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 Adam. Czego chcesz? Mogę się przebrać? No możesz. Dobra. Skoro za niedługo idziemy do szkoły, dopiero to będzie pojutrze. Cicho bądź. Gdzie jest mój telefon z żabkami? O, mój telefon żabkowy. Mój ukochany telefonik. Tylko brakuje mi statywu. Pójdę do Klaudii. Klaudia. Co? Mogę statyw? No bierz. No. Weź sobie mój statyw z szafy. Dobra. O, jaki on ciężki. Jeju. Poproszę Adama o pomoc, bo ja teraz gram w Minecrafta i tutaj buduję mega ładną budowlę. No. No, zrobić zapkę? Tak. Adam. Co, Oliwka? Nagrywam. Będę nagrywać. Zaniesiesz mi statyw, bo on jest dla mnie za ciężki. Jej, dobra. Chodź. Hej. Hej, przystojniaku. Ty nawet mnie nie wkurzaj. Ała. Dobra ci tak. Czemu tu są twoje dzieci? Bo ja je zabieram już, wiesz? Żoneczka. Obok piesia, z piesiem.
Dobra. No ale poproszę siostrę, żeby jednak kupiła mi inną. Córka, co? Przestań. Dobra. Mogę wziąć takie łóżko jak te, tylko że które wisi? No jasne, poszukam na internecie. O, jaki fajny kotek. Szukaj. Dobra. No hejka, no, macie jakieś łóżko do dania? Tak, tak. To ja już daję dla mojego brata ogółem. Ojej, ale lagi mam. Dobra, dzięki, pa. No i co, masz to łóżko? No, znowu cię wyczaruję. Oj, moje słuchawki. Dobra. Czary mary puf i łóżko twe z półką jest. Puf. Widzisz? Nawet już tu są. Dzięki. No proszę. Drabinka. Jeju, czary mary puf. Ej, nie działa. No. Dobra. Czary mary puf. No i masz drabinkę, sobie tam chodź. A idę kraść na Minecrafta. Dobra. Nie było mnie tylko kilka sekund, a wy już tutaj gadacie beze mnie? Ha! O, wychodzę z tej grupy. W takim bądź razie nara. Minecraft, Mike, o, Minecraft. O, dobra, gramy. Żabkę teraz robimy. Dobra. TikTok, pyk. Włączamy nagrywanie. I 3, 2, 1. Jakby co on tutaj tańczy. Już trwa 8 minut. To jest oliwka. Dobra, mam już ten statyw i może nagram jakiegoś TikToka z moimi planami. Tak. Bierzemy moje wszystkie ubranka. Tu cup, a pod piżamek, bo piżamki to nie są ubranka, tylko piżamki. Dobra. TikTok. Nagrywanie za 3, 2, 1. Tu, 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 po. Pauza. Po. Po. Dobra. Ale ładne my w tym. Po. Po.
Po. Po. O. Po. Ł. Po. U. Dobra, jestem zebrana. Nie, bo to jest taka bluza bez tych na razie jest tak sobie z pogodą. No. Tak. No i to, no i tutaj to. No i super. Dobra, nagrałem pierwszego TikToka. Kiedy ciężkie. Hej, Adam. Wróć stąd nagrywam. Dobra. Lek, lek. Tu, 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 tu. Pa, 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 nara. Dobra, już nagrałem filmik. Co, Oliwka, chciałaś? Nic. Oj. Się obraziła jak zwykle. No. No, dobra, no, przeniosę. Jeju, ale ja mam tutaj moje lagi. Przeniosł się ten statyw. Przeniosłem statyw, dobra. Co to jest za statyw tutaj? No to mój stary, wiem. Taki trochę zniszczony. Myślisz o tym samym co ja? Żeby oddać go dla siostry. Żeby oddać go dla siostry? No dobra, a czemu? No bo ona nagrywa TikToki, kobieto. TikToki? No. Aha. Przecież ona ma dopiero 3 albo 4 lata. Czy ty nie myślisz, że siostra ma lat? No wiem, ona ma już 4 latka. A nie 3? I to mówi, on mówi do mnie, że ja nie wiem, ile ona ma lat, a sam nie wie, więc cicho ty tam lepiej bądź. Nie wiem w sumie, ile ona ma lat. I zapytam mi, Oliwia! Ciuch ty, ile ty masz lat? 17.
XD. No ale nie, no serio, ile masz lat? No, mam 3 i pół, i pół, mam 3,5. A. Dobra, już dzięki, pa. 3,5 ma. A. Dobra, nagrałem się, znaczy tantykowałem się, nagrałem. Nagrałem już swój TikTok. No i czas sobie tutaj jeszcze może posprawdzam te moje TikToki. Dobra, dobra. Super. Sium. Tutaj się postawi nasz tam telefon. Jak mu się coś stanie, to mówi się trudno, dziś dalej. No hej, ziomki, dzisiaj nagrywamy, jak gramy sobie w Python. Jak gram, jakby maluję w Paincie. Aha. A to mój rysuneczek. Piękny, wiem. Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni. Halo? Tak. To. No czy nie możesz do mnie ty przyjść? Nie, nie mogę do ciebie, bracie, przyjść. Dobra. Czekajcie, bo moja siostrzyczka mnie woła. Sam jesteś głupi. Co? Daj ten telefon. Otwórz mój telefon. Zostaw ten telefon mój. Co? Pójdziesz po coś do jedzenia? No to chyba sobie żartujesz. Nie. To sobie idź sam, masz bierz do kuchni. No jesteś czekała i się najesz. Ja nie mogę, ona mnie tak wykorzystuje. Masz telefon kładę tu. No jestem takim porządnym chłopakiem. Ja lubię mieć porządek w pokoju. I w domu. I mówi to osoba, która nie lubi sprzątać. Zamknij się. Może by tu teraz... O, pogadam z nimi. No hejo, hejo. Co tam robisz? No ja go nagrywam. A, no to muszę kończyć, pa. Ale czemu? No bo mama mi nie pozwala nagrywać. No ale to ja nagrywam. No ale nie mogę być na filmach. Aha, no dobra. O, pogram moją ulubioną grę. Pod nazwą Gra w kosmosie. Dobra, co ja bym mogła robić? Mam dwa miśki. Który jest lepszy? Ten pachnie truskawką, a ten pachnie czekoladą. Ten, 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 ten. A tego chcemy nie, bo ten czekoladowy to ja nie lubię. Ja się przebiorę ogółem i może pójdę na zakupki gdzieś.
O, paseczka. Albo nie, będę w samym kwiatuszku. Jakie pięknie wyglądam. Jeszcze to ubiorę. No i idealnie. A siostro, gdzie ty idziesz? No idę na spacerek. To ciapeczkę mogę? No. Ale ty nie możesz na spacer tak ubrana. Ale czemu? Bo jest zimno, poza tym nikt nie wyjdzie z tobą. Z naszej dwójki. A mama nie pójdzie, bo jej się nie... Bo jakby ona musi pracować, a tata jej pomaga. No ale czemu? Bo poza tym, bo mama jest też w ciąży. No czemu? No czemu, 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 czemu? Jeju, Oliwka, no. Idź się przebierz i może ktoś pójdzie z tobą. Łe. Czemu to zawsze jest? To masz tu swoją czapkę. <laughs> Wezmę, nie, nie pozwala mi telefonik wziąć. Ebe, bebe, ebe, bebe, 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 bebe. Żabek też mi nie pozwolą. To co ja... Czemu tu jest ten plecak? No lubię tego plecaku. Brat, czemu twoje rzeczy są u mnie? Nie? Nie chce mi się rysować. A to mam pustą półeczkę. Wiem, co tu można wsadzić. Mnie! <laughs> Schowam się tam. Siup. Teraz tylko zamknąć szufladkę, no i już mnie nie ma. <laughs> 5 minut później. Dobra, trochę już się nagrałem, więc narka, widzowie. Potrzebuję trochę. Oliwka chciała tam wyjść gdzieś. Może nie pójdę. Poza dobrym starszym chłopakiem. Bratem chciałam powiedzieć, ale powiedziałam chłopakiem. Oliwka? Oliwia, nie kryj się, może tu jesteś? Nie widzę, dobra, przesunę tą twoją szafę. Bardziej ją zwaliłem niż przesunęłam, ale dobra. Ale tu też ciebie nie ma. Oliwka! Oliwka, nie kryj się, wyłaź. <laughs> Mam plan. Jakie fajne żabki. Ciekawe, co było, jakby poszły sobie przez okno. Jakby poleciały przez okno. Dobra, szybko chowaj te żabki. Tutaj, o. <laughs> Na pewno wylezie.
Żabki? Moje małe żabki, już wychodzę. Żabki, już po was lecę. On was nie wywali. To są moje żabki, co ty zrobiłeś z nimi? No poleciały przez okno. Cio? No. <laughs> Nienawidzę cię. <laughs> O, ona to zawsze taka wierząca wszystko. Bierzemy zieloną ulubioną żabkę. Żółta jest na drugim miejscu oczywiście. Masz żabki. Jej, moje żabki, chodźcie do mnie. Ble, to jest obrzydliwe. Uwielbiam was, skakujcie tu. Dobra, teraz zamiana niech będzie. Ty tu będziesz sobie ćwiczyć, a ty będziesz sobie odpoczywać. Moje żabeńki. Dobra, czego? To może niespodzianka. Puh. Patrz, patrz, twój telefon. No, chodź. Po co? Czy ty? Ubu dubu. Coś ty zrobiła z moim telefonem. To na co zasługiwał. Oby nie był pobity, oby nie był pobity. No nie. Ma tu taką ryskę, ale nie wiem, czy będzie działał. Dobra, klikamy. Raz działał i już nie. No nie no, Oliwia. Oliwia! Zepsułeś mi telefon, nie? Patrz. Karta na... Mhm. Dobra, hakujemy swój telefon. Słucham? No hakuję telefon, żeby działał. Tuku, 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 ta, tuku, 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 taka, tuku, tu, ta, ta, tuku, tu, ta, ta, tuku, tu, ta, ta. I widzisz, działa. Dzięki. Ale więcej tak nie rób. Dobra. I wiesz co? Idź do fryzjera. Jak to? No bo mama teraz dzwoni. Pewnie idziesz do fryzjera. Halo? No synuś, zejdziesz z Oliwką, bo idzie ona do fryzjera i weź idź idźcie wszyscy we trójkę na dół, bo idziesz z nimi do fryzjera. Chyba żarty. Nie. No dobra, pójdę z nimi do tego fryzjera. Ej, super. Ale czemu? A co będziemy robić? No, obetną ci włosy. Jak to? Co? Czemu ja tak długo to hodowałam, a teraz obciąć? No bo tak, córciu. No dobra.
Mój telefon. Dobra, Telefon zostawiamy. Ej, nie bierz mojego telefonu. Czekaj tu. Dobra, czekam, wyjdę sobie. Ale nie, w sumie w tym mogę iść. Siora, czego? Idziemy na podwórko. A nie, na serio? Tak, serio. Super. No wiem. Oliwa. Niech oliwę. Znaczy oliwka. <laughs> Chodźmy do środka. No to chodźmy, no. Mamo. Mamo? Mamo, gdzie wy? Idźcie do pokoju rodziców. Tele, tele. Te, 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 te. Nie ma rodziców. Ale jak to? Normalnie. Jezus Maria, no czemu oni tak robią? Straszę tylko dzieci. No, mnie też bardzo. Dobra, siadaj, Oliwka. Czekamy na nich tu na dole. Pewnie już zaraz przyjdą. Ty, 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 ty. Ciekawe, czy te dzieciaki już są. O, cześć dzieciaki. Czemu was nie było? No bo poszliśmy na podwórko. Aha, sprawdzić, jest ciepło. Tak długo? No nie, bo my dopiero co wyszliśmy. Aha. Ale czemu ja muszę ścinać włoski? Siadaj, Oliweczka. Oliwko. No bo ty masz bardzo długie, ty przecież nawet nie widzisz. Wstań. Ała, wywaliłam się, mamusiu. No widzisz, nie widzisz już przez tą grzyweczkę. Bardziej trzeba ci obciąć grzyweczkę. Ale co byś jakie chciała włoski mieć? Nie wiem. Dobra, to fryzjer ci jakiś tam zrobi i będziesz miała idealne, dobra? Dobra. Dobra, chodźcie, wszyscy się ubieramy. No dobrze. Czyli wszyscy idziemy do fryzjera? No, wszyscy oprócz taty. A, no to okej. O, no bo musi ktoś pilnować chyba domu. A, no tak. Dobra, to ty się pierwszy przebieraj. Dobra. Jestem gotowy. To ja idę druga. No już. No to chodź, Oliweczko, ja się przebiorę i ciebie od razu. W taką bluzę możesz iść? Nie mogę, a cio? To chodźmy wszyscy. Princesowie. Siup, siup. I idziemy na podwórko. Ej, co? A kto zamknie drzwi od środka? Idź po tatę. Dobra, zawsze ja. Było trzeba się nie odzywać, Adam. Tato, co? Chodź. Po co? No chodź. No ale czemu? Chodź, tato, i nie marudź. Musisz od środka zamknąć drzwi. A. Dobra.
To my już idziemy. Siup. Chodź. Tymczasem co tata robił? No to ja co? I oni klucze zapomnieli. To ja wyjdę. Ej, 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 kochani, klucz, klucz. No wróćcie się, no. Wrócajcie. Tato, daj ten klucz i daj mi już iść do tego głupiego fryzjera. Oj. No, ale tu jest zimno. No i to jest cieplutko. I tak mięciutko i wygodnie. Chyba się zdrzemnę. Dzień dobry. Dzień dobry. Chodźmy wszyscy, no. Chodźmy. Proszę poczekać w poczekalni, tylko trzy osoby mogą. A, ale my jesteśmy zapisani właśnie na trzy osoby. O, pani królowo, przepraszam, przepraszam. Nic się nie stało, chodźcie, idźcie, dzieci. Ja muszę iść z oliweczką, ale tam mogło się tylko trzy osoby wejść. No, ale ja tylko wybieram włosy. A, no to dobrze. Dobra, mamo, będziemy ładnie wyglądać. Tak, tak, oczywiście. <laughs> O, dzień dobry, czy się znamy? Mama mojego chłopaka chyba, co? Mhm. Dobrze, no to państwo niech poczeka. Jak obciąć? No tak, żeby było ładnie. Aha. Ciechu, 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 ciech. Ciechu, ciech.
No to tak, skończone. Mamusiu.
Co?
Bo ja nie chcę takich włosów.
Ale czemu, Oliwio? Czemu Oliwka?
Bo ja chcę kaki. No ale... Dobrze, jak nie pasuje ci moje brązowe, to śmiało. Masz. To twoje nowe włosy. Mamo? Pani jest jakaś nienormalna. Teraz my panią obetniemy na łyso. Cicho, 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 cicho. Jest pani łysa i dobrze tak dla pani. No właśnie.
Kupię stare lożko. Kochanie, spokojnie. Właśnie. Nie płacz. To było niedobrze. Już ci poprawiamy te włoski. Tak, to trochę trzeba koka. Mhm. Wow, mamo, to są idealnie włoski dla mnie. Chodźmy już. No chodź, chodźmy. Idziemy.